Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z LEGO Harry Potter, a witam was, tak jak zwykle, a czy tak jak w poprzednim odcinku właściwie niezwykle, Wilku.
I sztyks.
Także y, dzisiaj jesteśmy w troszeczkę innym miejscu, nie w tym barze dla alkoholików, tylko jesteśmy w, chyba, jeśli dobrze widzę, w dormitorium Gryffindoru. No i Sztyks zauważył, że mają dywany na ścianach, co jest, co jest niezwykle po prostu wykwintne.
To są arrasy. To są arrasy.
No, jakiś tam gruby dziadek na ścianie.
Ale czuć takie nale- naleciałości rosyjskie, bo oni też sobie wieszają dywany na ścianach.
W sumie. Ja ostatnio przeczytałem, y, że wiesz skąd Gandalfa wzięli?
I Putina, oczywiście.
Postać jakby, wizerunek, jak on wygląda?
Z Rosji. Z Rosji.
Nie, Tolkien y, to zerżnął.
<laughs> On tam wiele zarżnął.
Zerżnął to, to, no, <laughs> być może.
<laughs>
Ale w każdym razie y, wziął to od jakiegoś artysty, który narysował po prostu jakiegoś starca, dziadka i stwierdził, o, tak będzie wyglądał Gandalf. I dodał mu, y, no i, i tak naprawdę ten, ten dziadek już na tym obrazie był też z tą laską, także no za bardzo pan Tolkien tutaj akurat się nie napracował.
Hej. I Stafam dodał. Staff plus pięć.
Tak.
Czyli? A ja widziałem dzisiaj na fejku trailera e, tego nowego Hobbita filma.
Czyli nic. <laughs> Tak? Jak wyszedłem, to oglądałeś.
Tak.
Uuu, i co fajny?
Nie wiem, bo ja nie, nie chciało mi się słuchawek zakładać.
Robił wrażenie.
Normalnie takie, że aż mi się Gandalf cofnął.
No. Hehe. Będziemy układali Tytygyms?
Nie, to ty układaj.
Nie, nie chcę tego układać.
Dobrze. A ten co ma taką szramę na mordzie?
I jest Lupin, czyli według Michała, tego to powiedział? Lupus? Lupus.
<laughs> Lumpus?
<laughs> Remas Lumpus.
<laughs> Lumpus, lumpex. No.
Tak jest, co to było? Bo ja widziałem, kot uciekł.
Koteł? Co, co on ma taką szramę na tej mordzie?
Nie wiem, no, miał pewnie wypadek samochodowy.
Mam tu dla was niespodziankę! Cukierki! A nie!
Uuu. Ale dobry. Patrz, będziemy się uczyli Patronusa.
Tadam! Balon.
Czekałeś na ten moment?
Tak nie uczyliśmy?
Nie. Nie, no nie umiesz przecież. Uczyliśmy się czegoś innego. Właśnie nie wyleciał mi z głowy, jak ten czar się nazywa, ale w każdym razie chodziło tam o to odwoływanie boginów.
Aha, tak. A, no, no. Aha, bogini.
Riddikulus? Czy co? Chyba tak.
A, tak, tak. I co, już, już wszystko?
Ej, ale nie ma Rictusempry.
Ło, huga, buga, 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 buga! I zamieniło się w balona.
A zauważyłeś, że nie ma Rictusempry? To jest słabe.
Tum, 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 tum. Harry Potter, dalej, ty musisz, ja nie mogę.
No, ale on się boi. No widzisz?
Czego się boisz? Nie bój się! Nie bądź pipą. Ja ci pokażę, patrz jak się robi. Balon.
<laughs>
Jak ja cię strzelę, dupa. <laughs> Ty musisz swojego.
Nie wyskakuj, gnoju. No, czekaj. O, bo zmieniłem w żabę, nie mogę. <laughs> Czemu nie mogę Dementora w żabę zamienić?
Nie wiem. Ja tam coś jeszcze.
Czekaj, czekamy na tego. Ty? Po... Dobra, zbieraj klocki, bo chyba nie możesz też, nie możesz faktycznie tego robić. Za bardzo.
Nie gadaj.
No wyga... wyskakuj, gościu. Ja nie, ty czasami nie musisz go przywołać z tego, tego. Ej, tu jest jeden. Nie, to co to jest? Ej, no musisz chyba go wywołać z tej skrzynki.
Jo!
Czy muszę podejść bliżej? Aha, podejść bliżej.
Awada bada baraba. A już byliśmy w tej sali.
Muszę podejść bliżej.
Te scenerie są takie oryginalne, że jakby ktoś nie powiedział, że to jest inna miejscówka, to bym nie wiedział.
Czekaj, czekaj. Kurde, patrz to, jak ja mam go... Ojej, on się boi. A masz! A masz ty!
Nie we mnie!
Nie wiem, jak to <laughs> zrobić.
Ja też.
Może w P R
Jak zwykle nam tu wszystko powiedzieli.
Strzelam, ale coś nie trafiłem. Nie, chyba aż tak blisko nie mogę stać, bo no mówię, on się boi.
Co to, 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 to obchodzi?
Ale nie, bo on chyba, czekaj, dwuklik jakoś tak śmiesznie. O, ale nie trafia. Patrz tego.
No,
O, trafiłem. Jeszcze raz, brawo! Brawo, rozebrałem gnojka!
Jest Jest postęp.
Jest postęp, słuchajcie.
Progres jest.
I, i, i... Pod... Najważniejszy klocek niż Dementor, oczywiście. O. Czekaj. Jest! Trafiony, zatopiony.
Turli, turli, paj.
Tak jest. Co to jest?
Z zaskoczenia.
A wiesz, że ta seria jest dla mnie bardzo pouczająca, bo dowiedziałem się dzięki tobie, to chyba dwa odcinki wstecz, kto to jest. Ciasteczkowy...
Nie.
Ciaste... Jak go miał?
Nie.
<laughs> Jakiejś psychicznej bajki, nie?
Piernikowy...
Piernikowy ludzik, o!
Piernikowy ludzik.
Nie ciasteczkowy potwór.
<laughs> To chyba wiesz.
Chociaż...
Patrz, ja ci tu złożę dementora.
No, demontor... Co? Z klocków?
<laughs> Zdemontuję ci dementora.
O. A to jest bez sensu, muszę trafić idealnie, wiesz, kroczkami, żeby odbiec tak, wiesz, nie za blisko, nie za daleko.
Bo to jest na wyczucie.
No, nie wiem. Ej.
Kamiera.
U, i będzie co? Będziesz, będziesz filmował moje tutaj...
O, patrz, tam dementora. A! Wyrzucił skrzynkę, szaleniec!
Aż się wystraszy... I dwa naraz!
Jak dwa naraz? Ta już tam stała.
No wiem. Ta skąd wiesz, że to ona? W sumie to ma jakąś... E, płeć? <laughs> Nie wygląda.
Dementor?
No.
No ma takie tam.
Takie, takie.
Tak mu tam...
Expecto patronum odblokowano.
Zwisa mu tam takie tam.
Fak, fantastycznie. Bam, bam.
Złote klocki.
Heh.
Mamy złote klocki.
Ale to jest teleskop czy kamera? Czy projektor?
Projektor multimedialny.
Projektor. Uuu.
Dobra, możemy stąd wyjść.
Możemy. Dziękuję ci, chciałem sobie jeszcze... O, patrz, klucyk.
Nie będę usolem.
Uuu, patrz, jestem szybszy. I... Dobra. Gdzie teraz? Dobra, to pomijamy. Widzę, że tam są kolejne... Uuu, Dementor! Patrz, Dementora. Pewnie ten Dementor, ale czekaj, bo zapewne będzie trzeba tego Dementora...
Tam, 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 tam.
No jednak nie.
Nadal się boi?
Gdzie teraz? Gdzie teraz?
Tam, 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 tam.
Tu, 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 tu. <laughs> Tam, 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 tam.
Ale my stąd przysz... Nie rozumiem.
Podążaj za moją... Nie, tam przyszli.
Nie, tam przyszliśmy, ale są po prostu dwa wejścia, ale szaleństwo.
Podążaj za moją różdżką.
Mm, dobrze.
Tu, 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 tu. No kurde, no odejdź cepie, nie chcę z tobą rozmawiać. Tu mieliśmy przyjść?
Nie wiem.
<clears throat> Tak.
<laughs> Tak.
Ojej, oryginalne znowu kociołek? Nie.
Nie.
Ale teraz kociołek.
I idziemy chyba na mecz. Tak mi się wydaje.
Co będziemy robić?
Albo do Hagrida. Kto wie.
Po nocach się nie gra.
W sumie.
Można wlecieć w nietoperze.
<laughs> Masz rację. Ale mi się wydawało, że jeszcze w poprzedniej lokacji był dzień, a tutaj jest noc. Tak się ściemnia.
Szybko.
Widzisz, jakie, jakie szybko się ściemnia?
Idziemy do Hagrida.
No. Zaskoczenie.
Na piwo. <laughs> Do piwo na Hagrida.
No marchewkowy soczek.
Cały Hogwarts wjeżdża. Bo pędzi bimber najlepszy. Pod łóżkiem zachowa.
<laughs> Świetne ryby.
<laughs>
I sowa przyleciała, patrz. Nie no, on herbatkę robił chyba, nie? Hagrid. Z tego co pamiętam.
Herbatkę.
<laughs> Ale to, co tutaj się kryje, to nie wiadomo.
<coughs> Szczur!
Jest!
Dynio.
Wspaniale.
Borsuk.
A w końcu nie dogoniliśmy w poprzednim odcinku tego nic ponia.
No nie.
I nie dowiedzieliśmy się.
Bo czarny ojciec nas złapał.
Tak.
Kto to jest?
Robi za strachu na wróble.
Kto to jest?
To? To jest kurczak. Ten kurczak, którego karmiliśmy jeszcze mniejszymi kurczakami dwa odcinki temu.
Z K F C? A, to jest ten z K F C.
Tak. A widziałeś? Tam był Zorro jeszcze, ba albo Batman.
Uciekajcie! Run!
O, widzisz?
Forest!
Tu Batman stoi.
Fajne dynie. Te tekstury są bardzo zacne. Ten co sra?
Boję się.
A, boi się.
I bach, bach, barabach.
<laughs> Ale on nie tego, nie uderzył w to.
Nie wiadomo jeszcze.
Dobra.
Hmm. <laughs> A co tam? Wszystko wiemy. Tam Harry...
No my wszyscy to widzieli!
Harry nie zginie.
Harry będzie miał dziecko.
<laughs> Nigdy. Będzie miał życie wieczne, ale ten, ale słyszałeś, że ta Rowling chce pisać kolejne części, ale już nie Harry'ego Pottera, nie, właśnie nie Harry'ego Pottera, tylko nie, kogoś innego z tego samego uniwersum, z tego co wiem.
Harry'ego Pottera? To jego dziewczyna.
I ugryzł go.
Wiesz co? Hajs! Musi się zgadzać.
Bij tam wierzbę.
Ona mnie bije.
Jaki hajs musi się zgadzać, o co ci chodzi? W sensie jej.
No a po co chce pisać?
Nie, no to wiesz, żeby zadowolić wszystkich fanów serii, tak?
Ta, ta, pierdolej. No tak, tak. No tak.
O, czekaj, czekaj, ja tutaj ich już, już prawie rozpracowałem.
No trzeba strzelać jak widać.
Czekaj, na pewno? Tak, jesteś pewien?
Ja nie wiem, jakiego tam.
Pewnie w żabę musimy zamienić. Też nie wiem, czemu.
Hop, hyc, tra la la la. I tam są kamienie. Łopasy.
Kamienie.
Hop, hyc, nie, to by...
Czekaj, weź, weź kota, kota, dawaj kota.
O! Po co to?
Kot musi rozkopać to drzewo.
To mówisz?
A, wskakuj.
No gdzie mam skoczyć?
<laughs> Nie, nie wiem.
No dlaczego oni nic nie powiedzą, jak to się robi? Jestem głupi.
Specjalnie.
A, tam specjalnie.
Weź tego Queta, bo coś jest do rozkopania, może nam dadzą coś.
Idę. A, tak.
No skoro dali nam Hermiona z misji, to może trzeba rozkopać.
Hermiona była w filmie.
No miła, ale co z tego? A widzisz skarb, którego nie możemy otworzyć.
A nam, to nam pomogli.
Super! Dobra.
Dobra, rozwalmy tą drugą.
Trzeba strzelić. Ty wskocz tu, albo coś trzeba uchwycić.
O, teraz.
O, wskakujesz? Czemu ja wszedłem w teksturę?
<laughs>
A, zamienię cię w żabę.
A, dzięki.
Ach.
Idę sobie powycać. Odwal się ode mnie.
Ej, ale czy widzisz, widzisz to, co ja?
<laughs> Mam focha, idę. No, co? Nie, nie widzę.
Tego, no widzisz?
Nie.
Jak to się otwiera? No to nie musi...
No to się otworzy, jak to rozwalimy.
A, dopiero. No, strzelaj.
Super, działa jak...
Czekaj, czekaj, pojawiło. O, mogę... No.
A, trzeba dwa razy i kliknąć, tak?
No, chyba tak. Może nawet trzy.
To mądre!
Czekaj, ja strzeliłem, to się wnerwi i nam odda... Będzie chciał nas uderzyć, ale my wejdziemy i będzie fajnie. Wiesz co zrobić?
Nie.
<laughs> Dobra. O, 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 Błaże! Nie no, co musimy zrobić? No, dzięki. Ale co my musimy zrobić? Co trzeba kliknąć?
No to jest dobre pytanie, tylko gra jest na tyle głupia, że nawet mi nie chce tego powiedzieć.
A, a mamy włączone podpowiedzi? Chyba tak.
No. To chyba nas nie lubi.
Chociaż...
To jest głupie!
No kurde, jak w to wejść?
B.
No wchodzę, B i nie wchodzi.
Bo chyba się tekstury popsuły.
Nie pierwszy, <laughs> ostatni raz.
Eh, ta gra jest po prostu wybitna.
Hmm. I czekaj, tam jest jeszcze jedno do rozkopania, widzisz?
Nie mam bladego pojęcia. No i co to nam da? Kolejną skrzynkę.
No, może... No, nie tak. <laughs> Ale może tym razem, może trzeba mu skrzynki dawać.
A psz.
Może wierzba lubi skrzynki.
Prawda, żeby nie było potem, że to przez... O, skrzynka. Fajnie.
I pieniądze. A spróbuj kotem wejść tam.
Super. Gdzie?
To...
Oszalałeś?
Może kot... Nie wiem. Wdrapie...
Może mamy złe zaklęcie?
Bo... No może, ale wiesz jakim się trzeba, wiesz...
Nie, kotem strzela.
No kurde, jak w to wejść? O, może żaba może wejść.
No nie idzie w to wejść. Tekstury się popsuły znowu.
Poczekaj, żaba przejdzie. <laughs> Ej, patrz gdzie ona wchodzi. Żaba przeszła.
Jakie to jest głupie. Ja nie mam bladego pojęcia, jak to zrobić.
No ja też nie wiem, totalnie. No musimy w to wejść, prawda? A może wystarczy wskoczyć, ale... No ale...
Czekaj, może...
No kurde, no nie da się, no.
Ta gra jest nudna.
Chwila. E, znam taką fajną stronę w w w tutoriale, jak przejść, tym podobne. Wracamy za chwilę.
E, na Y się wskakuje, Żydy!
Co za głupie gówno!
Oszusty! Oszuści!
Nie.
<laughs> Ale jesteśmy głupi.
To to jest głupie.
Ale zawsze się na B wskakiwało, nie?
No właśnie.
No. To czemu to traktują wierzbę jako pojazd? Niesamowite.
Śliczne.
Czyli już ogarnęliśmy, słuchajcie, jak to zrobić. <laughs> Teraz powinno się udać.
Nie grajcie w tą grę.
<laughs> Albo mogliby dać podpowiedź.
Nie kupujcie, nawet jak będzie za pięć złotych. Barany totalne.
Dlaczego nie klikaliśmy Y właściwie? A mi się wydawało, że klikałem. Strzelaj! No strzelaj w te cycki, strzelaj w cycki.
Bo Y to jest zmiana postaci, tak?
Znaczy te, te.
Y to jest zmiana postaci, a nie kurde akcja.
No właśnie, bardzo to było nieprzyjemne. Ja napiszę skargę do panów z T T.
No ich zjedzie. Niech nie wypuszczałem więcej takiego gówna.
No. Napiszę, zatrudnijcie mnie, ja, ja zrobię lepiej.
Ja wam napiszę.
Ja wam napiszę na kartce.
Co macie robić?
No, co macie robić, ale wy zrobicie, bo ja nie umiem. Ja myślę, że będą same pozytywy z tego tytułu. Dobra, w każdym razie chyba uda nam się. Czy ja wskoczę? Ja wsko...
Ja.
Ja, ja.
Ja!
Jo.
O ja wol!
A jak w czarnego strzelę? Bo czemu w zielonych strzelamy?
Nie no, strzelaj dalej.
W jakichś takich nieumytych, a nie czarnych.
Bo w czarnych byłoby zbyt rasistowskie. <laughs>
<laughs> Że strzelanie w czarnych.
No właśnie, źle kojarzę.
I hop siup do dziury i jesteśmy i fajnie. I dawaj Lumosa.
Hop, siup, tra la la la, hop, hyc, czemu to tam?
Chcieć kotem zjeść rośliny? Uuu, coś nowego. Da się spać, uważaj. <laughs> O, kwiatek. Fajnie, się porusza nawet. A, a czemu tam na górę nie poszliśmy?
Się pewnie nie dało.
Ale to można rozwalić chyba.
Buch, buch, buch.
O.
Glizdy.
I co spada? Jeszcze jedno, patrz to.
Buch. Kulka leci.
Kulka.
I co z tą kulką? Co z tą Polską?
Właśnie nie wiem, co z tą kulką.
Odejdź.
Odchodzę.
Odejdź. Kwiatek podleję kulkę.
Odchodzę.
Widzisz? <laughs> Co?
Co?
Nie?
Aha, to była roślina?
Tak.
Nasionko?
Tak.
Tak?
Tak.
Serio?
Tak.
Se- naprawdę?
Słabe, nie?
Nie, wyśmienite, mi się podobało. <laughs>
<laughs> Tak, tak myślałem.
Czemu nie mogę tu wejść?
O jest.
Już mogę. Nie odzywaj się. Obiadu już nie będzie.
Nie chcę już. Chcę do domu.
Chcę iść do będzie.
<laughs>
O, a tu mogę coś zrobić.
To.
Ty pewnie pójdziesz do następnego pomieszczenia i mało wyjdzie z tego, że ja chcę coś zrobić.
Polejecie.
Nie wybaczę. Czekaj, teraz to jest trudne, bo tu można zginąć, prawda? Można zginąć?
A, tutaj to masz takie.
Tobie chyba nie zależy, żebyśmy mieli, żebyśmy byli prawdziwymi czarodziejami, prawda?
A tobie zależy?
Nie.
<laughs> No więc o czym my teraz?
Uuu.
Leć!
Nie, zależy mi, żeby mieć więcej punktów niż ty.
Wow! A boga?
O, tutaj coś spadło.
Ja to jestem jednak mądry.
Tak, co zrobiłeś?
Nie wiem. Ale zadziałało.
A czemu to już... O, Boże, myślałem, że już nie opadnie nigdy.
Zaraz zrobię z Lumosa i przejdę.
Czemu korzeni niszczysz?
Coś żeśmy ominęli, trzeba iść na dół.
Musi, musimy zabić wierzbę.
Sam się zabij. Coś żeśmy ominęli.
W sensie?
No bo coś tutaj na dole jest chyba.
No... No właśnie mówię, że trzeba to... Odpa- wiesz. To musi odpaść.
No.
No. To jest chyba jedyna, czy nie jedyna? Czy się jeszcze będziemy cofali?
No dalej, co za głupie gówno, czy te czary nie mogą się przemienić same?
Nie. To wiesz, wszystko samo by się robiło, panie.
Nigdzie. Proszę.
I brawo dla Sztyksa. Wielkie brawa.
Ja sobie będę klaskał, żeby głośno było słychać.
Tak.
Ojejku, jejku, jej.
To ja może już pójdę.
Idź, idź, bo przecież zanim ja tam dolezę, to... A!
Ach, musiał ostro, tak.
Pakiernia! Tu widać pakiernię.
Zaraz odpadną. O, ale ten jednak silniejszy.
Co to jest za cygan?
Jak myślisz?
Syriusz Czarny.
Syriusz Czarny, który się chowa po... Co?
Pedał.
Pod wierzbą, chciałem powiedzieć, ale...
<laughs> nie, nie dość, że czarny, to pedał.
I... Zabijecie, ale... Ale jest!
Kolejny czarny.
To, to jest, kurde, akcja jak z najlepszych filmów akcji.
W jakiejś taniej amerykańskiej komedii.
To nie jest śmieszne.
To jest żałosne.
Twój główny bohater miał szczura, który był szpiegiem i w ogóle chciał zniszczyć świat.
Też mam szczura, ale to to, to już mam.
No, a ja jestem żabą.
Rabbit?
Ej, pokaż, co umiesz, Sirius Black.
Barry Mary, hokus pokus.
Sprawdź, czy umie grać na pianinie.
Nie umiem. A umiesz czytać? Dobra, weźmy to skończmy.
No, ale jak? Tak, haha, he, he.
That's a good question.
Uuu. Ja myślę, że coś z tego fotela będzie.
Szczur!
Już była jedna taka misja, w której trzeba było strzelić w fotel, bo ta Ginny ruda z niego wyskakiwała i my, nad, my z Michałem chyba siedzieliśmy nad tym pół godziny, nie? Bo kto by pomyślał, że trzeba w fotel strzelić.
Ginny z fotela.
Tak.
Jakie to jest głupie.
Nawet, no ta, nawet chyba odcinek się nazywał coś tam, Ginny pod fotelem. Miał być dłuższy, miał być jakiś sucharski ryb. O, Sirius Black, patrz, o tobie. Mówię o tobie.
O, to ja sławny jestem.
No, pogadaj sobie.
O.
I co teraz?
Nie wiem.
Ja też.
Nie we mnie. Zróbmy coś z tym gównem, skończmy tę misję, podejdź tu. Na pewno trzeba strzelać tu. O, widzisz, leci szczur. O, strzelaj.
U.
Strzelaj, dziadu. O, coś wyleciało.
Brawo. Jakiś, jakaś suszarka do prania. Czy coś.
O, znowu szczur.
Strzelaj. No ja nie mogę za bardzo.
Nie, bo trzeba... Musi powylatywać to wszystko.
A czym w niego strzelasz?
Czarami.
Zamianą w żabę, tak?
Czarami.
Lumosem. <laughs>
Zaświeć go na śmierć!
Tak się... Patronusa przywołam. Dum, dum, czemu tak się trzęsie? No właśnie.
No bo trzeba tu strzelić, to jest szczur.
No, to jest szczur.
Dobra, co się trzęsie? Dzwon. Będzie fajnie.
O.
Czyli takie coś z bana wyleciało.
Jakiś klocyk wyleciał.
Znowu w pianie.
Ale to trudne.
A to jest głupie.
I prawie by cię to przyczasnęło, człowiek.
O! Czary się robią.
Czary mary.
A weź to zrób.
Złote puchary.
Zrób to.
Już robię.
To ja zrobię.
No.
Bo nie umiesz.
Ale nie, bo mi zniknęło to. Czemu?
I co to jest?
Oszusty.
Pułapka na myszy. Na szczury.
A ja mogę wpaść?
I co? Mamy zrobić?
Mnie w coś uderzy. A nie, poczekaj, poczekać, poczekać.
O!
Patrz, byłem na pułapce, już mnie nie ma. Magia.
No a co?
I buch, i pf, u jest. Brawa!
I po wątrobie.
Ja bym bił brawo jednak. A ty nie.
Nie będę.
Po jakiej wątrobie? To był...
No tego szczura.
To było chamskie. Panów z banjo. Widziałeś, co zrobili im? Czy to jest taka retrospekcja? Czy co się tutaj dzieje?
No, że dlaczego on jest szczurem?
Aha! Taka retrospekcja, powiadasz.
No.
A, bo to była ta akcja, że ten Syriusz chciał go zabić.
No.
I wtedy wszyscy przelecieli i zamknęli Syriusza.
No. No.
Ach, kurczę, to była historia.
A ten co?
Został atak.
Śliski jak Pikachu.
<laughs>
A ten znowu w szczura.
To znowu do łazienki.
No zobacz, co się dzieje.
No wiecie co?
Rabbit?
Co?
A ten w co?
Co?
W burka.
Będzie fight. Walki psów. W Brazylii czy w jakichś takich jeszcze bardziej...
Tajwan.
Też nie no, chciałem powiedzieć, że w krajach trzeciego świata jeszcze bardziej takich trzeciego świata, ale Brazylia jednak nie jest chyba krajem trzeciego świata, nie?
Tak jest.
Tak, tak, tak.
Polska też jest krajem trzeciego świata.
Momentami, no, momentami... Ten twój kot ma jakąś dziwną twarz.
Mój kot ma twarz?
<laughs> No.
Mój też.
Mój też? To super. Rośnij, trawko.
W klubie pancernika jeździsz fotelika, a nie jeździsz bez.
Ciągle gra muzyka. Co to jest za kuweta dla kota? Weź tam do kota wsadź.
A może ja.
<laughs> Nie, chyba nie.
Łaf.
<laughs> A widziałeś, jak się rzucił?
No, pana.
Tego...
Łaf.
No nie wyszło. Dobra. Hono ino, patrz, kotem musisz. Patrz, kot jak się wtrąci, to... I wreszcie może, wreszcie może zniknie ten kot. Dobra, już zmieniam.
Nie! Ładnie mnie to.
Ja ten kot umie pływać?
Dobra, ja poświecę.
A, to jest to. Dobra. Wyprzedziłeś mnie. Co to jest? Co on robi? Czekaj, to jest uczeń w niebezpieczeństwie pewnie.
To jest Ron.
<laughs> To w niebezpieczeństwie. Wystarczy, że jest rudy.
On jest wiecznie w niebezpieczeństwie.
To no właśnie, to już wystarczy, żeby stwierdzić, że coś mu grozi.
Ron, to w niebezpieczeństwie.
No, czekaj, bo coś... O, trawa rośnie.
Jest!
Co?
Brawo.
Weź tę kulkę, no.
Odejdź.
Co to jest? Gołąb, który stra klockami.
Pozwól stąd.
Skomentuj, proszę. Dobra, no nie potrzeba dwóch, to ci dam ewentualnie jakiś syf. Chyba nic ci nie da. Ej, ale widziałem, oglądałem jakiś ostatnio twój odcinek z Władcy Pierścieni, to tam podpowiadają na przykład, jak powinny być te klocki ułożone, a tu nie.
No, no właśnie, a to jest takie głupie i bezsensowne.
Chamy! Chamstwo. Czekaj, czekaj. A z szafy tu nie ma, bo jest ten gnojek, którego trzeba jakoś ominąć. Którego pewnie trzeba wykorzystać do tamtej kuwety.
Po co?
No bo tam była jakaś kuweta, nie wiem co w niej było.
No to może tam go trzeba było rzucić.
No ale słuchawki trzeba mieć.
Aha.
No, będzie kociołek.
To olał dziada.
Tradycyjnie.
Kociołek?
No, co ty myślisz? Czekaj, tu kot trafi? Nie, nie trafi. Tu coś trzeba zbudować.
Strzelajmy we wszystko, co się rusza i nie rusza.
Weź to kota już, on tam pokopie ładnie.
A mam do kopania? A nie.
Mhm. Czekaj, coś, coś było do wzięcia. Widziałeś już kociołek?
Nie właśnie, nie za bardzo.
Nie za bardzo. To ja poszukam.
Ale właśnie wykopałem.
Aha. <laughs> Żadne zaskoczenie.
<laughs> Oczywiście, tutaj kociołki są wszędzie.
No. Ale niedługo, za jakieś półtora roku, kiedy skończymy już tę grę Lego Batman albo Piraci z Karaibów, albo może Star Warsy.
<laughs> Za półtora roku.
Jak dobrze pójdzie, mówię.
No właśnie. No co za gówno, no ja to chciałem podnieść.
O, czekaj. I śliwki wyrosną na pewno. O, jeszcze, tam są jeszcze inne nasionka.
Cześć.
No, inne śliwki.
No.
Z ostatniego wyrośnie śliwka.
Czekaj. No i gdzie to jest? A skąd jest, że to jest śliwka?
Nie wiem właśnie co to jest. Ty wiesz?
Nie. Gówno.
Ostrokrzew. Nie, nie wiem.
Proszę.
Ma, ma kolec, to może ostry.
Ja też chcę drinka.
Czemu rzuciłeś butelką w...
Jak pijemy, to razem, nie?
No. O, ale wykręca.
I co? Pakier? Pakier, pakier.
Mocne.
Pakuj. Czekaj, no daj babie co wykazać.
Dziękuję.
Raz,
Dawaj kłeta.
to będzie napakowany kot, pamiętaj.
Mówisz?
Nie zadzieraj z tym napakowanym kotem.
Nie wolno upajać zwierząt. Mówię ci, Greenpeace już tutaj poprzednie odcinki widział.
Greenpeace niech się zajmie swoim frachtowcem na Rosji.
<laughs> Na Rosji.
Tam w, na morzu Rosyjskim. No, no jest jak grzyb na dupie Rosji.
Uuu, panie, panie Ubi.
Bije.
Kurde, ale to już, to już jest grubsza akcja, ci powiem. Takiego czegoś...
No jedyna w tej...
Wystarczyło klikać B, B, B.
Prawdziwy czarodziej. Czaisz to, że mamy prawdziwego czarodzieja?
A kiedy te klocki wypadły, powiedz mi?
Nie wiem, ale się zdało. Co jest dziwne.
Chyba pierwszy raz z tobą, raz mi się udało z Michałem, a raz mieliśmy dziewięćdziesiąt siedem procent, rozumiesz to? Płaka- płakaliśmy całą niedzielę po prostu.
To prawie sto. A. Prawie.
Dobra, co tu... Co tu jeszcze mamy? Nie, ale tutaj przynajmniej wiem, dokąd mamy zmierzać, bo oni tam stoją.
Nic.
Właściwie tak się gryzą i prawie szczekają na siebie. Jakbyśmy tu stali przez godzinę, to oni też by godzinę szczekali na siebie. No ale tak, tak musi być niestety. Dobra, tu coś jest.
Ugryź cię.
Tu coś jest, się świeci.
Gdzie?
Tu też się świeci.
Szkoda, że na czerwono.
No szkoda. To też się świeci. O.
Ale nie na czerwono.
Nie, po, nie chcieli podpowiedzieć, widziałeś?
No.
A to mędy. I to jest grzyb. No kloc... Wyleciał klocyk, ty chamie, po co skakałeś?
No, wyleciał.
Automatu.
Ale to ma tu.
Mi skoczyło.
Zje go czy nie zje?
Ojeju, zobacz, zakochał, ja ja pierdzielę.
Uff.
Ojej, ojej, ojej. Ten co?
<laughs> Wyglądał jakby nie był ukry- ugryziony ani nic.
Tutaj wszyscy są napici. Nieogolony.
Jest ranny.
Pocałuj go.
Uuu.
Zima zaskoczyła kierowcę. <laughs>
Będzie grubo. A Hermiona już uciekła.
No, wspaniara.
Taka z niej koleżanka.
Żeby...
Tylko jak trzeba, nie wiem, chodzi do biblioteki. Będzie pocałunek. Ale chyba nie będziemy.
Jelone.
Tak to działa. To jest właśnie taka przy... metafora pewnej czynności, ale oni to przedstawili jako Patronusa i w ogóle.
Tego życia.
I że w taki sposób zasnął. To jest takie głębsze, widzisz? Wiesz, o co mi chodzi?
Głębsze.
Ty nie wiesz nawet. Dobrze.
<laughs> Jakiej czynności?
Udało nam się prawdziwego czarodzieja zrobić.
Jakiej czynności? <laughs> Jakiej czynności?
Picia oranżadym. Dobra. W każdym razie udało nam się zrobić e, tego, tego.
Ja chcę wiedzieć, jakiej czynności my skończymy.
Nie, dobrze, nieistotne.
Jakiej czynności?
Nie wiem, no to nie jest. To jest materiał na następny odcinek, także nieistotne. To jest, to czynności, yy, to chodziło o narkozę, rozumiesz?
<laughs> Jakiej czynności? <laughs> Powiedz.
To była taka, wiesz, taka czynność, tak.
Narkozę. A, narkozę.
Dobrze. Nieistotne, Sztyk chce tutaj o złych rzeczach mówić, ja, mi się tak, jak zwykle tutaj coś ten i w ogóle.
Ta, no. Narkozę, jasne, dobra. Tak, narkozę, no.
Także dziękujemy wam e, bardzo.
To była narkoza, na pewno.
Tak, tak, tak.
<laughs> Tak.
Uwierz mi. To, to był odcinek numer, nie wiem, sto osiemdziesiąty czwarty tej telenoweli nazywającej się Suchy Poniedziałek, a do końca serii zostało nam jeszcze milion sto pięćdziesiąt, nie wiem, i nie w ogóle nie wiem, o czym mówię.
Głupi jaź i te sprawy. A do końca seria pozostało jeszcze... Tak, Gimbazylion.
W każdym razie dziękuję wam bardzo za ten odcinek. E, oczywiście w poprzednim też będziemy kontynuować opowieść razem ze Sztyksem. Obiecasz? Przyrzekaj. Przy, przyrzeknij.
A nie!
Uff.
Jaką czynność?
Dobra, dziękuję wam bardzo <laughs> za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
<laughs> Do widzenia, cześć.
No, na razie. <laughs>